A little bit.
Obejrzyjcie ten link pod spodem.
I'm just trying to get rid of
Zaczyna się.
any of the like rounded edges on it.
Niedługo nie będzie można w ogóle nic mówić.
It just creates a really cool look.
Zaczyna się.
So we'll do that spot all around the counter,
Znaczy, ogólnie dawno się zaczęło i teraz będzie coraz szybciej. Coraz szybciej.
and then I'll show you the other way to do it.
To wszystko, po prostu wszystko przyspieszy.
Do the runway. So I'm just barely using this.
Zaczyna się. Także, narka, obejrzyjcie ten link pod spodem.
Barely take much.
Ale to jest w ogóle ogólnie fajny kanał. Ja tam miałam do niego jakieś ale, bo wydawało mi się, że on mi kiedyś źle coś skomentował, tak źle. No każdy ma prawo, tak? Ale to było takie... Hmm. Ale to...
Again, I'm just
Tak sobie myślę, że to chyba nie był on. <laughs> Wiecie co? Nie wiem.
until
Nieważne, ale w każdym razie, jeżeli chodzi o wiadomości, to ma fajne.
drip.
Dobra, na razie. Dosyć kłamstw też ma fajne dosyć wiadomości. Spoko, tak?
Maybe not too much.
Też oglądam kanał Dosyć Kłamstw.
Just got a little bit.
Profesor dziesięć, to jest to, o czym mówiłam, tak? Już zauważyłam, że ci ludzie się trochę mniej udzielają, no bo o czym tu, kochani, mówić?
More if I want to.
No hejka. O, znowu zaczęło się samo nagrywać. Muszę wykonywać jakiś gest, widocznie on reaguje na gesty. Yy, najprawdopodobniej. Yy, patrzę, wiecie co, dlaczego u nas jest pierwszy dzień zimy dzisiaj? Nie, no nieprawda, tak. <laughs> Jest pierwszy dzień, kiedy spadł śnieg w ogóle. No jest tam niedużo tego śniegu było, no ale wszystko jest białe, prawie wszystko jest białe, więc taki jest sobie fajny, milusi dzień. Co u mnie słychać, jeżeli chodzi o B S M? Jeżeli chodzi o B S M, słuchajcie, to tak, tak jak mówię, ale go zarzuciło, ale wyrównał. <laughs> W każdym razie, wiecie co, jest tak, mhm. Te lepsze rzeczy, które nastąpiły już, to one się tak utrzymują. Nie muszę zbe-, zmrużyć tak oczu. W tej chwili widzę, że jest minuta pięć, więc trochę jest lepiej. Czy to idzie dalej? Nie wiem. Na razie nie obserwuję tego, żeby szło dalej lepiej. Jest polepszenie, jeżeli chodzi o, no, tak jak mówiłam poprzednio, tak, o to kibelkowe problemy, że tak powiem, bo faktycznie odczuwam coś takiego, że jest lepiej, dlatego że mogę tak jakby na dłużej wstrzymać, tak, pójście do łazienki. Na dłużej. A to jest też ważne, bo kiedyś mogłam wytrzymać, owszem, ale no, byleby nie było za długo, byleby tam, wiecie co, no jakoś tak, byleby nie było tak długo, bo to by było niefajne dla mnie. Teraz widzę, że to tak nie za specjalnie ma jakiekolwiek znaczenie. Sorry. Ja się po prostu tak uczesałam, jak się uczesałam.
Ech, nie wiem, czy ja powinnam dzisiaj nagrywać, bo tak, chyba nie ze specjalnie mam wenę jakąkolwiek do nagrywania. W każdym razie, na razie, jeżeli chodzi o B S M, mm, jakichś widocznych rzeczy, jakichś takich ho, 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 chociaż dzisiaj czuję się całkiem fajnie. E, w sumie nie widać, ale tak jak powiedziałam, jeżeli ktoś się spodziewa, że tutaj może coś nastąpi tak hej siup i już, jeżeli ktoś myśli, że ja tutaj będę codziennie nagrywać albo nawet raz w tygodniu, to jest za często moim zdaniem, słuchajcie, bo te zmiany nie następują tak szybko. One naprawdę powoli się toczą. To wszystko trwa naprawdę długo, z tego co ja widzę, naprawdę długo. Więc, więc wiecie co, no, trzeba chwilę poczekać, tak? Trzeba mieć trochę cierpliwości do tego. Widzicie, no moja pościel. No to jest, ja nagrywam tobie tutaj, yy, nagrywam sobie w sypialni. <laughs> Bo to jest takie spokojne miejsce, tak? W tej chwili na dole. Chociaż może zaraz zejdę. Może zaraz zejdę. Yy, wiecie co? Także nie ma czegoś takiego, co mogłabym powiedzieć, że wow. Znaczy tylko to powstrzymywanie się, tak? Nie muszę tak pędzić do tej łazienki. No to to jedyne co to, to ostatnio, to znowuż doszło to i to jest naprawdę ewidentnie widoczne, bo naprawdę no jest dużo lepiej. Ja bym powiedziała, że chwilami to jest tak dobrze, jak było kiedyś. Jeszcze jak człowiek był zdrowy, tak? Więc tak. Właściwie to w sumie, słuchajcie, tyle. Jeżeli chodzi o B S M, no ja to nie mam nic wielkiego takiego do powiedzenia. Ktoś się mnie niedawno zapytał, słuchajcie, czy może mnie się jakoś odwdzięczyć, tak? No, jest tam takich kilka osób, w każdym bądź razie. Nie, nie możecie. Jak nie macie co zrobić z kasą ewentualnie, no to możecie podjechać do najbliższego domu dziecka, podjechać do najbliższego schroniska dla zwierząt ewentualnie i ja bym, ja powiem tak, wolałabym, żebyście nie wpłacali im kasy, tylko żebyście sami coś kupili. Rozumiecie? Bo nigdy nie wiadomo, na co ci ludzie wydadzą te pieniądze tak naprawdę. A tutaj chodzi o to, żeby to dzieciom było fajnie. Żeby to dzieciom było dobrze. Chociaż ja wiem, no ale różnie to bywa. Tak, to jeżeli o to chodzi, to słuchajcie, tyle. W zasadzie nie pytajcie się mnie o takie rzeczy. Rozumiecie? Ja nie chcę. No, ja, ja nic od nikogo nie chcę. Nic kompletnie. Mm. Natomiast jeżeli macie taką potrzebę za cokolwiek się odwdzięczania, jeżeli no jakiegoś dobrego uczynku czy coś, to jedźcie do domu dziecka. Tyle. To wszystko, co ja mogę powiedzieć. Yy, obraz się nadal nie kupił żaden. Yy, nie mam sygnałów, że ktoś by w ogóle chciał kupić, słuchajcie, jeżeli chodzi o Dzieci? No nie mam. No ale dobra, nie traćmy nadziei. Także tak, w sumie właściwie, kochani, to tyle. No ja nie chcę się tutaj rozciągać, rozwodzić, bo y, mam tu naszykowane kartki, słuchajcie, z innymi tematami. Więc ten filmik może puszczę tak na szybko, yy, ewentualnie. Yy, nic Wam w sumie tutaj takiego, jeżeli chodzi o tą metodę B S M, nie mam do powiedzenia, a nie chcę tutaj mieszać tego tematu z innymi. Nie jest źle. Biorę trzy grzybki po trzy grzybki dziennie. Reishi i po trzy grzybki lwa soplówki jeżowatej. Jest dobrze. Teraz mamy taki chłód niesamowity tutaj. Widzę, że on też na mnie wpływa. Słuchajcie, jak idę na spacer, nawet kiedyś nogami tak zmarzła, że wow. No mm, i wtedy trochę było gorzej z tego, co tak zauważyłam. Ale tak ogólnie nie jest źle. Słuchajcie, jak na trzy soplówki jeżowate i trzy grzyby reishi, to uważam, że jest całkiem nieźle. Powinnam czuć się gorzej. Przy tylko trzech grzybach. Powinnam czuć się gorzej. A nie jest źle. Tak jak Wam powiedziałam już, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, nie jest źle. Coś się dzieje. Jest lepiej pod niektórymi względami. Na efekty trzeba będzie długo czekać. Mówię to nie pierwszy raz i proszę Was, nie pytajcie się mnie ciągle, no co tam, a jak tam, a już jakieś postępy i tak dalej. Ja sama o tym powiem, jeżeli będę widziała i czuła, na pewno, słuchajcie, nakręcę film, w którym będę mogła powiedzieć tak. Słuchajcie, poprawiło się znowu to czy tamto. Na pewno to zrobię. Więc tak, no to tyle. Taki króciutki, słuchajcie, taka króciutka wstawka. Na razie nie widzę żadnych innych, oprócz tych niektórych siedem dwadzieścia sześć w tej chwili, dwadzieścia siedem kręcę. Więc nie widzę żadnych innych, widzicie, nie przymrużyłam oczu. Nie widzę żadnych innych takich pozytywów, oprócz tego wszystkiego, co mówiłam już poprzednio w poprzednich odcinkach. Nie będę się powtarzać, oglądajcie. I tyle. No hej, kochani, trzymajcie się, na razie, papa.